Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie Wasz dzień rozpoczyna. Mam dla Was, kochani, niespodziankę. Dzisiaj przedstawię Wam taki rozkład ogólny, ogólną taką tendencję, jaka będzie panowała w lutym dla każdego znaku zodiaku. Pamiętajcie, to jest ogólna tendencja, także mm, jakbyście chcieli tak naprawdę szczegółowo porozmawiać, to zapraszam do mnie na, do gabinetu na prywatne sesje z tarotem. Ale zobaczmy. Dla barana. Baran w lutym. Baran, ognisty znak, nastawiony głównie na pieniążki i tu faktycznie tak jest, ponieważ mamy rycerza denarów. Rycerz denarów, czyli co mówi, kochany baran? Przede wszystkim mówi to, że w tym miesiącu będziecie skupieni na pracy, na finansach. Jeżeli nie, jeżeli jesteście w trakcie szukania pracy, uważam, że znajdziecie. To jest też dobra karta na jakieś inwestycje, na pomnażanie majątku, na dostawanie pieniążków, na przykład formą darowizny czy spadkową, czyli przez spadek. Jeżeli mamy stałą pracę, powinno być stabilnie. Dobra karta na inwestycje, ale oczywiście przemyślane. To też jest karta urzędów, jakichś instytucji, czyli jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia, uda Wam się załatwić. Tutaj też będzie taki pomocny człowiek, mężczyzna, trzydzieści pięć czterdzieści lat, który tutaj właśnie może Wam pomóc, może wesprzeć. Może być to adwokat, może być jakiś urzędnik, albo po prostu przyjaciel. Rycerz denarów jest to karta też jakiejś właśnie przemieszczenia związanego właśnie z, z pracą, z podróżowaniem pod względem właśnie delegacji pracy. Także pieniądze będziecie mieli, to jest głównie właśnie ta tendencja. Rycerz denarów również mówi, no żeby, żeby uważać na te pieniądze, żeby jeżeli macie zamiar wziąć jakiś kredyt, to też przemyślcie to, żeby to miało, że tak powiem, ręce i nogi. To jest też karta zdanych egzaminów. Co dalej? A jeżeli chodzi o związki, kochane barany, no, baran jak wchodzi w związek, to taki, który musi, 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 musi <laughs> opłacić. E, także tutaj miłość dla niego nie jest zbyt ważna, jakieś wzniosłe emocje, tylko po prostu czy będę coś miał z tego, czy nie będę coś miał z tego. Także jeżeli jesteście w związkach <clears throat> opartym na pieniądzach, to jak najbardziej ten związek będzie trwały, czyli będzie stabilnie, ale nie będzie jakichś tu większych rewelacji pod względem uczuć czy jakiejś tam miłości. Raczej, raczej nie. Co dalej? Jeżeli chodzi o sprawy domowe, <clears throat> też powinno być stabilnie. Zwróćcie uwagę, jeżeli chodzi o zdrowie, na, na sprawy żołądka. Ale uważam, że luty dla baranów będzie bardzo pozytywny, będzie obfitował w finanse, w pieniądze. Dobrze, byki.
Byki. <clears throat> Szóstka mieczy, karta bramy. No, pewne rzeczy się tutaj pozamykają, muszą się pozamykać, musicie wypłynąć na inny brzeg, skupić się na czymś innym. To jest karta mm, informacji, wiadomości, listów, na które na przykład czekacie, czy umów, czy wyjazdów pod względem właśnie finansowym, czy nawet zmiana miejsca zamieszkania, zmiana myślenia, schematów. Jeżeli chodzi o finanse, jeżeli macie jakieś długi czy problemy, może znaleźć się jakieś szybkie rozwiązanie, może dostaniecie jakąś możliwość pracy za granicą czy w innym miejscu, czy jakaś możliwość po prostu dorobienia. Tutaj też bliscy mogą pomóc. To jest karta też słów, jakichś umów, rozmów. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, niestety jest to karta oddalenia emocjonalnego, czyli jeżeli jesteście w stałym związku, niestety ten związek będzie nie tyle, że mm, brnął do końca, ale będziecie czuli w lutym <clears throat> taki spadek emocjonalny, takie oddalenie i taki smutek. Dla singli jest możliwość poznania kogoś przez drogę, przez sprawę internetu, ale raczej szóstka mieczy. Musimy w sobie pewne rzeczy pozmieniać, żeby otworzyć się na nowe. To jest karta też, jeżeli chodzi o zdrowie, zwróćcie uwagę na układ oddechowy, ale też jest karta mówiąca o jakichś zabiegach. Nie muszą tu być jakieś poważne zabiegi typu operacje, ale na przykład usunięcie zęba czy jakiegoś pieprzyka. Także, kochane byki, to jest karta przemieszczenia, zmiany, zmiana schematu myślenia. To jest karta bramy. Musimy coś zamknąć, żeby coś nowego też powstało. E, dobrze. Bliźniaki. Karta maga. No, bliźniak to już jest typowy mag dla mnie, ponieważ znak powietrza, znaki powietrza najczęściej właśnie są wygadane, wszędzie ich pełno tak naprawdę. No i mag jest takim czarodziejem, czyli ty, bliźniaku kochany, w, w lutym masz tę moc, masz moc w rękach, czyli co sobie wykreujesz, co sobie wyczarujesz, tak będzie. Mag na stole ma bardzo dużo różnych atrybutów, od kielicha, mieczy, denarów, czyli on tak naprawdę ma tyle talentów, że tak naprawdę może wszystko. Czyli ty, bliźniaku, w lutym otwórz się też na nowe. To też jest karta edukacji, szkoleń, różnych możliwości, bardzo ciekawych spotkań, może też przekwalifikowania się. Także w lutym dla bliźniaka, no to będzie taki czas magii, kreacji i tworzenia. Także, kochani, nie bez powodu mamy nów pierwszego lutego, który nam zamyka pewne rzeczy, ale też otwiera. Także bliźniaki, fajny czas. Uważajcie na gardło, bo mag jest związany właśnie z energią gardła.
I co? Pod względem finansowym będzie Wam się wiodło, jeżeli tutaj zaczniecie czarować, wyczarujecie sobie pewne rzeczy. To też jest taka karta mówiąca o tym, że będziecie mieli pewne rozmowy z pewnymi osobami, z instytucjami, podpiszecie jakieś umowy i ruszycie do przodu. Także, kochane bliźniaki, bardzo fajna energia. Związkowo również, jeżeli jesteście singlami, poznacie kogoś bardzo ekscentrycznego, oryginalnego, bo Wy tylko takich lubicie, takich przyciągacie ludzi. Ktoś może Was tak naprawdę oczarować i może zostać na dłużej, albo po prostu będzie tylko chwilową inspiracją. Jeżeli bliźniaki są artystami, no to luty przede wszystkim dla nich będzie bardzo płodny pod względem właśnie spraw artystycznych. Także, mm, kochane bliźniaki, co sobie wykreujecie, tak będzie. Bardzo dobra energia. Pieniążki też się znajdą. E, dobrze, raczki, raczki, kochane raczki, bardzo wrażliwe raczki. E, no ciężko, dziesiątka mieczy, kochane raki, ale żeście narobili, <laughs> narobiły w poprzednim miesiącu chyba. No, dziesiątka mieczy tutaj kończy pewne etapy niestety. To jest karta taka no dosadna, czyli raki, możecie być, możecie się czuć bardzo zmęczone, albo emocjonalnie, psychicznie właśnie, albo pod względem właśnie zdrowia. Może za dużo na siebie też wzięliście obowiązków i was to po prostu przygniotło, powaliło. Uważajcie na zdrówko, kochane raki, w lutym, bo może być czegoś za dużo. Uważajcie na słowa, bo ktoś może was zniszczyć słowami. Jeżeli chodzi o finanse, uważajcie, nie, nie rozdawajcie, nie pożyczajcie. Również uważajcie na jakieś sprawy, na jakieś na przykład umowy, które nie przeczytacie do końca. Pamiętajcie to, co jest takim maczkiem, małym drukiem jest naj-, najważniejsze tak naprawdę. Uważajcie, żeby nie zostać po prostu zabitym. To też jest zła karta pod względem e, no, zdrowia. Uważajcie na kręgosłup, na jakieś sprawy wypadkowe. Jeżeli chodzi o związki, często jest tak, że niestety dziesiątka mieczy zamyka pewne rzeczy. Czyli e, zobaczycie, raki, czy faktycznie kończycie jakiś etap, czyli na przykład dla mm, samotnych raków może zakończycie tą pustelnię i wejdziecie w coś nowego, albo przynajmniej, może nie w lutym, ale że będziecie później na to przede wszystkim gotowi. Dla stałych związków może być koniec związku albo, mm, że tak powiem, transformacja, czyli coś umiera, z czymś się żegnacie i coś nowego rozpoczynacie. Także, kochane, kochane raki, taka trudna energia. No, będzie co będzie. E, także zbyt pochopnych decyzji też nie podejmujcie. Ale y, oczyszczajcie się i kończcie to, co jest dla was niedobre. Lew. Lwiątko, królowa kielichów. No tak, piękna karta mówiąca o, e, o kobiecie.
O miłości, o dobroci, o przyjaźni, o tym, że kielich mamy, kielich możemy napełnić, o tym, że może dostaniemy jakieś, dostaniecie lwy jakieś tutaj propozycje, możliwości, poznacie kogoś, kto może zostać na dłużej. Nie tyle nawet, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, ale ktoś może być na przykład fajnym przyjacielem już później na lata, albo jakaś znajomość zaowocuje tak, że na przykład e, wejdziecie w jakąś spółkę, czy ktoś wam pomoże znaleźć pracę, czy pomoże ktoś wam wyjść z jakichś problemów. To jest karta sympatii, miłości, twórczości, duchowieństwa, ezoteryki. To też jest fajna energia, która mówi o spokoju. Także lwy samotne, możecie kogoś jak najbardziej poznać. Tutaj mówię o mężczyznach. Możecie tą królową kielichów poznać. Jeżeli jesteście w stałych związkach, docencie tą, tą kobietę. Jeżeli jesteście singlami, to możecie kogoś poznać. Dla kobiet singielek, no na przykład przyjaciółka może was z kimś poznać. Także to jest dobra karta, mówiąca o, o przyjaźni, miłości. Finanse też nie powinny być z, nie najgorsze. Pilnujcie też zdrowia tutaj, jeżeli chodzi o układ pokarmowy, również o sprawy kobiece, jeżeli chodzi tutaj o, o kobiety. Także dobra, dobra energia, nie powinno się tutaj nic dziać. To jest też energia wody, także pijcie, pijcie dużo wody, może chodźcie tam, gdzie jest po prostu woda. Wiem, że jest zima, ale, ale, ale dobrze mieć też, dobrze też być wśród drzew, natury. Pamiętajcie, drzewa, żywioły uzdrawiają. Panna. Panna, karta śmierci. Nie bójcie się, ja wiem, że dużo osób jak słyszy kartę śmierci, to może będzie śmierć. Kochani, nie. Karta śmierci mówi, nie zawsze <laughs> mówi o śmierci fizycznej, bardziej o takiej duchowej, że pewne rzeczy się kończą. Panny przetną jakieś niewygodne więzy, jeżeli miały jakieś problemy z, z osobami, również zakończą te znajomości. Jeżeli byli, były w jakiejś firmie pracy, która była toksyczna, czy nawet mobbingowa, to też to również zakończą, tak żeby narodzić się, że tak powiem, na nowo. Niestety każda śmierć przynosi ból, poboli, poboli, ale przestanie. Jest to bardzo potrzebne. Pamiętajcie, nic nie jest stałe, wszystko jest zmienną. Dzisiaj poznajemy taką osobę, jutro poznajemy taką. Jedna osoba jest na dłużej, druga jest krócej. To jest normalne, to jest po prostu normalne. Wszystko idzie do przodu. I to samo karta śmierci, drogie panny. Ona wam zabierze, oczywiście boleśnie pewne rzeczy w lutym, ale również wam coś da i to da bardzo dobrego. Ale na to musicie się e, otworzyć. Uważajcie na kręgosłup kości, to też jest karta taka zabiegowa. E, Także nie trzymamy niczego kurczowo, co jest dla nas niedobre i zbędne. Puszczamy to, drogie panny. Dobrze, wagi. Wagi, piątka buław.
No, wagi nerwowe coś w lutym będą, widzę. Piątka buław mówi o takiej konkurencji, można powiedzieć. To jest dla mnie taka karta przeciągania liny. Moje, moje, moje jest lepsze, twoje jest gorsze i to takie, taka energia trochę kłótni, osoby, która chce troszeczkę zamieszać, pomieszać. Tu widać, że będzie taka energia nerwowa. Także, kochane wagi, uważajcie na osoby, które nie są szczere, które będą chciały trochę, nie tyle, że wbić wam miecze w plecy, ale tutaj coś tutaj pomącić, zamącić. Uważajcie też na układ ciśnienia, nerwów, bo widzę, że jesteście bardzo zdenerwowane wagi. Jeżeli chodzi o finanse, trzymajcie je kurczowo, za bardzo nie pożyczajcie, nie kłóćcie się też o finanse. Uważajcie też na współpracowników, bo może się ktoś pojawić, kto będzie chciał wam świnkę podłożyć. Nie nerwowo, na spokojnie. To jest fajna karta też wyjazdów, ale też musicie mieć tutaj nerwy na wodzy. Jeżeli chodzi o uczucia, bardziej buławy mi się kojarzą z seksem niż z uczuciami, także jeżeli chcecie tutaj wejść w jakieś romanse, jak najbardziej tak. Jeżeli jesteście w stałych związkach, uważajcie na osobę trzecią, która może tutaj zamieszać. Oczywiście to jest tendencja jednej karty, ale jak to się mówi, licho nie śpi, konkurencja nie śpi. Także też uważajcie w partnerstwie, żeby tutaj no, nie kłócić się za bardzo, żeby wyluzować, żeby przeczekać ten, że tak powiem, zły czas. E, dobrze. Skorpiony, trójka mieczy. No kochane skorpiony, wrażliwce, uparciuchy, despoci. E, no niestety taka jest cecha skorpionów, ale też są oczywiście twórcze, kreatywne, ezoteryczne, z super intuicją. Ale niestety ta intuicja może was zawieść w lutym, albo właśnie niekoniecznie, ponieważ trójka mieczy pokazuje złamane serce. Oczywiście nie w tym tarocie, bo tu są miecze, które przebijają róże, ale, ale tak w innych taliach tak to wygląda. Czyli kochane, kochane skorpiony, w lutym możecie się rozstać niestety z partnerem, możecie dostać jakiegoś szoku, nagle się możecie dowiedzieć, że ktoś was niestety oszukał, zdradził. Będzie bolało niestety. Tutaj też na układ kardiologiczny proszę zwrócić uwagę, czyli czakrę serca wzmocnijcie sobie, palcie sobie różowe świece, kupcie sobie kwarc różowy. Nie tyle trójka mieczy mówi o tym, że związek się skończy. Może być jakaś znajomość, która się skończy, albo ktoś odejdzie, albo my odejdziemy, bo tak będzie lepiej. Jeżeli chodzi o pracę, też trójka mieczy możemy zauważyć, że no nie wiem, wypalamy się w tej pracy, może oczekujemy czegoś więcej lub się po prostu przekształcimy, e, przekwalifikujemy tak naprawdę, bo trójka mieczy, czyli to są miecze, to są możliwości. To jest karta też edukacji, rozwoju, także jak najbardziej. E, ale uważajcie. I co? Na zdrówko też zwróćcie uwagę, bo taka energia trochę spadkowa. Jeżeli chodzi o pieniądze, no to karta bardziej mówiąca o, o zobowiązaniach niż o tym, że pieniądze przyjdą.
Dlatego pilnujcie te pieniążki. E, karta trochę smutku, takiej melancholii, e, no takiego bólu tak naprawdę emocjonalnego. Często ta trójka mieczy pokazuje oczywiście e, to, co się dzieje u nas wewnątrz, a na zewnątrz na przykład nie, bo mogą, może być to po prostu tylko taka informacja, że u nas w głowie na razie się jakieś lęki tworzą, a na zewnątrz tak naprawdę jest inaczej. Także jeżeli jesteście w związkach i coś tam nie gra, to żeby po prostu porozmawiać, wyjaśnić pewne rzeczy i mieć po prostu jasność sytuacji. Ale trudniejsza energia, trochę emocjonalna. Strzelce, królowa buław. No, strzelec, ogień, buławy też są ogniem. Także królowa buław pokazuje działanie, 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 czyli strzelce będą działać. Jak będą miały konkretny cel, to jak wyszczelą, to wyszczelą i go zrealizują. Także kochane strzelce, macie jakieś pomysły? Działamy, wyjeżdżamy, tworzymy, kreujemy. Chcemy zmienić pracę, róbmy tak, żeby ją zmienić. Chcemy wyjechać, wyjedziemy. Tutaj nam kobieta pomoże. A, je, a jeżeli nie, no to w sobie musimy odnaleźć taką właśnie wewnętrzną moc. Mam tę moc, mam tę moc i działam. Bardzo dobra karta, e, mówiąca też o finansach, że własnymi łapkami sobie zarobimy. Jeżeli nie, to jakaś kobieta nam pomoże, czy jakaś instytucja. Jeżeli mamy długi, uważam, że e, własnymi siłami uda nam się te długi spłacić. Zdrowotnie też takie właśnie ciśnienie, mm, nerwy, mięśnie, e, jakieś stany zapalne. Ale generalnie jak ja mam buławy, ja uważam, że to jest bardzo dobra energia dająca, prawda, kopa do życia i, i daje dużo możliwości też wyjazdowych. E, także to nie jest karta bierności. Także kochane strzelce, bardzo dobra karta. Wykorzystajcie tą energię działania, miłości, namiętności. Jeżeli mm, jesteście w stałych związkach, będzie się działo, ale uważajcie właśnie na kobietę, która może wam ten związek niestety albo popsuć, albo właśnie naprawić, ale zazwyczaj dla mnie królowa buław w stałych związkach, jak się pokazuje jako na przykład przeszkoda, no to jakaś kobieta tu może wejść między wami. Nie tyle, że e, wiadomo, mężczyzna sobie kogoś znalazł, ale na przykład mamy tak zwaną przyjaciółkę, która nam źle doradza. Na przykład, daję przykład. E, albo jakaś zła teściowa, albo bratowa. Także uważajcie na to, żeby ktoś się też za bardzo nie mieszał w wasze życie uczuciowe. Dla singli, jak będziesz działać, to będziesz miała, ale uważam, że może zacząć się jakaś fajna relacja, ale od romansu. Także strzelce, działamy w lutym.
Eee, koziorożec. Koziorożec, szóstka denarów. Fajna karta, mówiąca o pieniążkach, ale o tym, że dajemy i bierzemy. Pamiętajcie, koziorożce, w ogóle i wszystkie znaki zodiaku, że e, musi być równowaga energetyczna. Nie może być tak, żeby tylko jedna osoba na was żerowała, ponieważ wy już nic z tego nie będziecie mieli, prawda? Będziecie usychać jak ten kwiat, jak ktoś będzie z was cały czas pobierał. Dajemy i bierzemy. I to jest właśnie ta karta szóstka denarów, że jak najbardziej los ci będzie sprzyjał. Dostaniesz te pieniążki, czyli na przykład mm, znaczy ci się jakaś wygrana, czy darowizna, czy jakiś spadek, czy czekasz na jakieś urzędowe sprawy, dzięki którym dostaniesz pieniądze, bo na pewno dostaniesz, ale pamiętaj o tym, żeby troszeczkę to zrównoważyć. Nie wiem, podaruj trochę na rzecz zwierząt bezpańskich, pomóż komuś, wtedy jeszcze bardziej te pieniądze do ciebie przyjdą. Szóstka denarów mówi o tym, żeby też nie marnować tych pieniążków. Szóstka denarów też mówi o domu, o rodzinie, o tworzeniu, o tworzeniu właśnie swojego gniazda. W miłości też jest bardzo dobrą kartą, jeżeli jesteśmy w stałych związkach, może też świadczyć o ślubie, o zaręczynach, o tworzeniu tego domu, ale mimo wszystko jak są denary, pamiętajcie o tym, żeby, żeby pieniądze też się nie stały dla Was najważniejsze. Pamiętajcie, no, miłość jest najważniejsza, uczucia ludzie, bo ich się nie da kupić, tak? Pieniądze zawsze można jakoś sobie zarobić i to jest ważne, żeby umieć brać, ale również umieć dawać. Szóstka denarów. <clears throat> Dobra karta finansowa, myślę, że uczuciowa też. Zdrowotnie uważam, że jeżeli coś będzie nie tak, to jednak te sprawy uda się poukładać. Możecie wydać też pieniążki na jakieś sprawy, na jakichś lekarzy oczywiście prywatnych, ale bardzo dobra karta. Ja bym tutaj nie doszukiwała się niczego złego, tylko pamiętajcie o tej harmonii. Wodniki, czyli ja. Głupiec, karta głupca. Fajna karta, właśnie takiego wodnika. Reprezentuje tutaj dziecko, które sobie idzie, śmieje się, zwiedza, podróżuje. Właśnie takie wodniki są trochę takie beztroskie, ale są myślicielami, są kreatorami, twórcami. Także dla wodnika ten czas luty bardzo fajny. Kończymy stare, idziemy w nowe, rozpoczynamy nową swoją drogę życiową, poznajemy nowych ludzi. Możemy kogoś młodego, fajnego poznać, czy kobietę, czy mężczyznę, który nas poprowadzi, będzie taką inspiracją. Może zaczniemy robić coś, czego nigdy nie robiliśmy na przykład. Także, także fajna karta, ale też <clears throat> mówiąca o tym, żeby <clears throat> przemyśleć pewne rzeczy, bo tak jak właśnie głupiec idzie sobie Na przykład i co? I może się potknąć albo, albo sobie coś zrobić, bo jemu się wydaje, tak jak dziecku, że jemu się krzywda nie stanie. To jest taka karta beztroski, radości. Jeżeli wodniki chcą zmienić pracę, mogą, aczkolwiek głupiec zawsze mi się kojarzy z czymś oczywiście nowym, że rozpoczniemy, ale często jest tak, że ta praca może nie być na długo, może być jakaś dorywcza. Może być to praca też związana z dziećmi, z podróżowaniem, może być też troszeczkę artystyczna. Jeżeli chodzi o pieniądze, uważajcie wodniki na to, żeby nie wydawać na głupoty. Sama jestem wodnikiem i wiem, że to czasami nie jest takie proste, aczkolwiek u mnie to u mnie wydatki raczej są związane ze sprawami ezoterycznymi, czyli jakieś książki, karty, raczej to niż ubrania, także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zdrowie, myślę, że tutaj nic złego się nie powinno wydarzyć. Jeżeli są jakieś objawy, to nie zbagatelizujcie ich, nie zachowujcie się głupio wodniki, tylko do lekarza. To też jest fajna karta związana z podróżowaniem, przemieszczeniem, rozmowami też, spotkaniami. Rybki, kochankowie, no piękna karta mówiąca o fajnych spotkaniach towarzyskich, randkach, miłostkach, romansach, o spółkach, o takim fajnym spędzaniu czasu. Ryby są bardzo wrażliwe, bardzo. Teraz niech rybki też uważają na to, z kim wchodzą w jakieś teraz romanse, czy komu wyjawią swoje uczucia, bo może być tak w lutym, że powiecie komuś kocham i ta osoba może do końca, nie tyle, że nie odwzajemni, bo tu jednak jest karta kochanków, prawda, ale może nie poczuć tak naprawdę tego, co byście wy chcieli, bo jednak kochankowie to dla mnie to nie jest taka karta jak dwójka kielichów, prawda? Bardziej mi się kojarzy z taką y, miłością, miłostką podlotków, że no podobasz mi się, ale czy to jest miłość, to ja tego nie wiem i też nie wiem, czy ja chcę y, być tutaj na dłużej. Także, kochane ryby, podejdźcie do tego troszeczkę tak spontanicznie, może troszeczkę z jajem, pospotykajcie się z różnymi osobami, otwórzcie się na różne osoby. Jeżeli chodzi o stałe związki, kochankowie, właśnie mm, też uważajcie na jakieś osoby, które mogłyby tutaj trochę zamieszać. Nie bierzcie też wszystkiego na poważnie, bawcie się sobą, cieszcie się sobą. Jeżeli chodzi o pracę, dużo spółek, możliwości na przykład wejścia w jakąś spółkę, dużo obowiązków, współpracy z innymi ludźmi, też karta taka artystyczna, zdrowie, układ hormonalny, na to uważcie, uważajcie, ale mm, tak naprawdę chyba jednak te emocje, te sprawy uczuciowe będą dla Was najważniejsze, bo rybki jednak są bardzo emocjonalne. Także, kochani, to jest taka ogólna tendencja e, na ten miesiąc luty. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, co Was w tym miesiącu, w tym roku spotka, zapraszam do mnie na seans z kartami Wróżka Kamila. Telefon sześćset cztery sześćset osiemdziesiąt osiem sto siedemdziesiąt pięć. Przyjmuję w Będzinie, ale również e, można się ze mną kontaktować mailowo na moim Facebooku e, Agata Parada Będzin albo, e, albo drogą mailową. Także kochani, tak jak powiedziałam, to jest ogólna tendencja. E, Jeżeli Wam się filmik podobał, proszę o łapkę w górę. E, Będzie mi bardzo miło. Możecie również to udostępnić. Pozdrawiam serdecznie, Wróżka Kamila.